Odkrywca.
Zapraszamy.
Na Celtycki Odkrywca, I think I.
Witam, Celtycki, odcinek kolejny. Odcinek trochę inny niż zwykle. Zwykle gdzieś tam <laughs> się tarzam po lasach. W tym odcinku chciałem wam pokazać muzeum. Dzisiaj w Irlandii jest święto kultury, noc kultury dokładnie. Gdzieś od, od około godziny piątej do godziny dziewiątej. O, różne miejsca są potwierane, galerie i tak dalej. Chciałem, chciałbym wam pokazać muzeum i chciałem się po nim przejść. Może będzie jakiś mały komentarz. A drugie takie miejsce to U C C, czyli uniwersytet tutaj w Cork. Na uniwersytecie bodajże są kamienie te takie ogham z tym takim językiem starodawnym, który był pierwszym językiem pisanym w Irlandii. A zobaczymy, jak to poleci. Budynek zbudowany w tysiąc osiemset czterdziestym piątym, czyli styl gregoriański i bodajże wykupiony przez Urząd Miasta w roku tysiąc dziewięćset drugim. W tym samym roku odbyła się tu jakaś wystawa międzynarodowa, między innymi mm, gośćmi byli e, król Edward siódmy i królowa Aleksandra.
So, very briefly, this tour will be, um, seeing as it's cultural, come on in, seeing as it's culture night, I won't be specifically talking a lot about specific objects, but I'm gonna talk about how we look after the culture, how we make sure we preserve it, how we store it, how we exhibit it, um, and all the considerations that we have to uh, take on board, uh, so that the stuff we have in our care lasts not just this generation, but the next generation. Um, so, uh, in a nutshell, the museum will be seventy-five years old next year. We opened in nineteen forty-five when the Second World War was still going on, uh, and we now have about sixteen thousand objects in our care. Uh, the vast majority of them, is, we wouldn't display that outside anymore. It's too important. We have to keep it indoors. Uh, so that's changed uh, a great deal. Um, this model was made in nineteen eighty-five to commemorate the eight hundredth anniversary of Cork. Um, more or less linked with, uh, marking eleven eighty-five, when Cork was given its first charter by King. Models, they love visualizing history, um, and not just, you know, lots of boring text and things like that. Um, so what I'm gonna do now is bring you into the archaeology section and just, uh, show you, highlight a few things, um, that we had to deal with and still have to deal with in terms of archaeological objects.
Now, um, as I said, about thirty thousand of our objects um, in our collection are all related to archaeological digs. Um, and the problem with archaeological digs is that you have to dig down several meters to get to the area you want to get to. You have to keep everything you find. The original urn, and that contains original cremated remains, uh, five thousand years old. Um, they wouldn't have got the fires at all strong enough to, uh,
What?
to, to burn to dust, so that's why they're, there's just shattered bone. Um, as far as I know, there are two females. But um, now they should be upside down. The urn should be upside down because that's how they were generated, like that.
They all have patterns.
Yeah, yeah. Um, a lot of these funerary urns were highly decorated. Um, the, the object that needs um, the love and attention when it's been refurbished here. These are the oldest objects found in what is now Cork City. We have earlier stuff from Cork County, but these are found on Victoria Road in nineteen oh nine, and they're known as the Cork Horns. Can you have a guess what you think they were used for?
Ice cream.
No, no. We think they were used as some sort of headgear. Uh, they found a leather strap. So you can imagine there's one, the one in the middle is like this, and the other two horns are kind of, the way they're made, they're kind of meant to go off at an angle. Um,
So that was like seventy or eighty years ago or more?
nineteen oh nine.
Oh, right, okay.
So you're talking, yeah, a hundred and hundred and ten years ago, yeah. Um, uh, they're very light, they're exquisitely made. It's rolled steel, um, with tiny rivets joining it together. Um, but again, it's up to us to improve how we interpret that, and it's up to us to improve how we display that. Uh, so this is what we've been, we've been dealing with.
Vikings horns they were still known that, are they what you mean?
Hmm?
Vikings horns, they will still know that. Like I, I, for example, myself, as not an archaeologist, I don't.
Uh, um, but a lot of this stuff was found before that law came into, so that there's still a grey area, so if something was found previous to that, nineteen thirties or forties, um, I forget the act, um, but basically anything found between that, there's a grey area, it still probably belongs. So this stuff probably still belongs to whoever probably U C C, I imagine. U C C managed to, managed the museum for forty-five. Now everything behind you here Again, is uh, found in Cork City. Everything. Um, um, all these artifacts, and what they do, and all the pottery at the back. Now what pottery tells us is when they're from different locations, uh, we understand that Cork's been trading. Um, so you have France, Germany, U K, um, the amber can only come from the Baltic area. Um,
Yeah.
it's actually a prayer. They think we, they think it's prayer beads.
Okay.
Yeah. But then more like rosary beads. Still impossible to use them like that. But a lot of things that archaeologists got beads, toothbrushes, combs, belt buckles, candlestick. That's a bowling ball at the back there. There's some gaming pieces here, some dice.
And is there is an excavation?
This is the last forty years.
Okay, and uh, do you have research other ones?
Yeah, some of them are here, yeah.
As you mentioned, was there's
Yeah, some of them are here now. Um, but it's probably more the, um, rather than the finds themselves, it's more what they told us about how what they lived there, so their houses, and we, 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 we actually found whole houses, and we found how they built their houses, and we found their, learned about what they ate and what they hunted and how they lived.
You mentioned the French uh, items. Are they from Huguenots area or are they from the Barbary?
They're from uh, Saintonge. Um, there's a type of pottery there, they think Roman pottery that comes big area in front of the glass. So again, um, when we opened this extension in two thousand and five, we were very much of the, uh, uh, everybody was saying, oh, what a beautiful building, the architect won an award for it. Um, he gets this beautiful window overlooking the park and the river. Um, beautiful in terms of enjoyment, but absolutely useless in terms of the museum. Uh, the only thing, I, this is a, this is a, an exhibition we did on the Cork Hebrew congregation. Um, it all kicked off when this, the city's only synagogue closed in two thousand sixteen, and the last custodian, Fred Rosehill, um, when he decided that, you know, the community, the, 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 he just wasn't able to keep that synagogue going anymore. Uh, uh, they lived in what is now Albert Road, that area, which is still affectionately called Jewtown. Um, but by, uh, by the time uh, the, the synagogue closed, I think they barely, I say they, they had one male member of the congregation left. And for a lot of Jewish ceremonies, you need at least ten males to be part of it before. So a lot of um, so planning together took a lot of research. We had to hire uh, contractors to do the research, et cetera for us. So simple things like um, the Torah could never be unwrapped. We could never see the original text. I've never unrolled it. Uh, another thing, I could never put it on the ground.
They ever put it on the ground. The fact we were given it in the first place was that it was very unorthodox, that they were.
Van Odyna. E, punkt drugi, U C C, czyli e, Uniwersytet w Cork. No, zobaczymy, czy tam będzie otwarte. No, to jest taki mały świat, świat Harry'ego Pottera. W tamtym kierunku jest e, biblioteka bodajże. Bull, Bull Library. Mm, <laughs> Boole to był taki matematyk, który między innymi e, na podstawie, i to jest teraz fakt, fakt, <laughs> fakt z mojego życia, e, o Boolu się uczyłem. E, nie pamiętam, jak to się nazywało, ale mm, e, za pomocą tej, matem-, tej matematyki, którą, którą Boole wymyślił, e, do tej pory projektuje się tablice LEDowe. Myśmy to robili na, na elektrotechnice w szkole średniej. Z tego co wiem, tutaj jeden z tych budynków jest, w którymś tutaj z tych skrzydeł jest taka duża sala, która się nazywa bodajże Aula Maxima. To jest chyba jedyny, jedyne słowo <laughs> łacińskie, które, które znam, którego się się nauczyłem. Nie no, w sumie są jeszcze dwa, jeszcze, <laughs> jeszcze jest pin, Pinpointeros i Signalus. <laughs> Dobra, już bez jaj. O, dosyć fajnie oświetlone wszystko tutaj. W Sandwicha, czy jak to się tam nazw- nazywało, nie, nie grają, nikt tutaj nie lata na miotle dzisiaj. Choć w sumie sport mają, mają podobny hurling. Też się odbija piłeczkę za pomocą patyka. No, zobaczymy, co tutaj się dzieje.
E, Z tego co się orientuję, te kamienie są tutaj. O, faktycznie. O, żeby to było otwarte. A, jest otwarte. O, jestem tutaj sam. E, jako jedyna z, spośród stu dwudziestu tysięcy ludzi, <laughs> które tutaj mieszkają w, w mieście Cork, jestem zainteresowany kamieniami. E, ja nie wiem, chyba e, tak zwany grinding wheel, czyli bodajże tutaj do środka e, wsypywało się ziarna i ten kamień się obracał dookoła i te ziarna mielił. Pot quern for grinding grain. Mam rację. Ha! Mm, carved stone, e, tak zwane mm, ojej, jak one się nazywały? E, cup marks, czyli mm, brał się kamień. Mm, wydaje mi się, że robiły to kobiety w celach e, ceremonialnych. Brały kamień i go po prostu naciskając go obracały. Wytwarzał się proszek. Ten proszek bodajże był używany podczas ceremonii palenia zwłok, podczas kremacji. No, tego to nikt nie wie. No, tutaj są większe cup marks i te jeszcze tutaj mają dookoła rings, czyli a, jakieś takie kręgi. Chyba standing stone. Cross inscribed, czyli e, gdzieś jest tutaj krzyż, o tutaj z tej strony. Czyli już e, jakby zmierzch, zmierzch, zmierzch epoki pogańskiej i początek chrześcijanizmu, bodajże te wczesne wieki. O, tutaj też, <laughs> też bodajże, probably. Siódmy do, do dziewiątego wieku. No, spodziewałem się, że będzie trochę starszy, ale o, tam też ktoś jest. I tutaj się bodajże zaczynają Ogham Stones, czyli no właśnie stojące kamienie, na których mm, mm, jakimiś przedmiotami metalowymi były wycinane rowki. O i to był język. Język składający się z dwudziestu liter. Oryginalnie teraz jest bodajże pięć, pięć dodanych. W jakiś, w jakiś cudowny sposób pięć się nowych pojawiło. Z tego co wiem, każda z liter odpowiada jednemu drzewu albo, albo krzakowi.
No, dosyć prosty język. O, nie jestem w stanie tego odczytać, bo nie znam nie irlandzkiego, tylko staroirlandzkiego, czyli jeszcze ten język, który był no, przed tym irlandzkim, który jest teraz uczony na przykład w szkołach. No, dosyć sporo tutaj tych kamieni. Niektóre mniejsze, niektóre większe. No, te rowki są przeważnie robione tutaj na krawędź tego kamienia też wyznacza jakby kreskę pionową. I tutaj widzimy, idzie raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj też cztery. Jest muzyka, ale nie wiem, czy to jest na żywo, chyba nie. No, to by było na tyle. Mam w planie się gdzieś wybrać na jakieś megality, żeby wam pokazać więcej kamieni. Kamienie mnie, mnie dosyć mocno wciągnęły przez, przez ostatnie lata. Epoka kamienia, właśnie megality i jakby kultura związana z, z tamtymi czasami. Dużo znaków zapytania. Dobra, to by było na tyle. Aha, spróbuję jeszcze znaleźć tą salę Aula Maxima i spróbuję wam pokazać. Aula, a tam jest na wprost, okej. Okay.
It's actually his brother, uh, J- uh, P J.
Would you like to say something to YouTube?
Hello, YouTube.
Hello, YouTube.
Welcome to U C C Visitor Center.
What time are you closing today? Is it nine?
I think so, yeah.
Thank you.
Take care, bye.
Uh, Aula Maxima, the, the, the big hall. Is it straight and to the left?
To the left, yeah. What's your YouTube channel?
I'm I was only joking. O, tam się, tam się pytali o um, jaki jest mój kanał YouTube'owy, ale nie chce mi się literować dzisiaj. E, nawet, nawet duplikacje są w takim jakby stylu e, średniowiecznym drzwi. O, gdzieś tutaj powinno być. E.
Wow. No fajnie, fajnie. E, w zasadzie cała sala obłożona książkami. No boki. Z tyłu jest tylko jeden dział z książkami. O, dosyć stara podłoga. Chyba z dębu. Jest góra jeszcze. E, cały dach jest e, a też, też drewno, też chyba dąb. No nie jest aż taka duża. Nie jest aż taka duża, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, czternaście. sto czterdzieści ludzi pomieści. Hi.
Hello.
Is you stealing?
No. <laughs>
<laughs> What's that?
This is a, a lamp, an Indian uh, lamp.
Oh, is it the shisha?
Uh, hmm?
No. Is it shisha? No.
No, no.
No, no, no. This is for, uh, yeah, yeah, used in temples.
For a ce- ceremony or something.
And
ऊपर पकड़, नीचे पकड़ती हूँ मैं।
Oh, yeah. Is it original or from India brought?
yes, it's from India, yeah.
Oh, yeah.
It's made of brass, I think, and copper, maybe.
Brass, yeah. Tutaj bodajże wykładowcy, mm, którzy wykładali tutaj na U C C, rektorzy czy prezydenci. A niestety w, w U C C nie byłem, nie studiowałem. Nie orientuję się w tej hierarchii. O, myszka działa.
Okay, okay. ഞാൻ നിങ്ങൾ ഇതുവഴിയല്ലേ
Hello? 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 Myślałem, że... A, tu jest bodajże mm, czytnik linii papilarnych. Hello? Hello? Dobra, to było na tyle. E, mam nadzieję, wam się podobało. Odcinek był trochę inny. Mm, e, nigdzie tam po jakiś, e, po jakimś buszu nie szalałem dzisiaj z, ma-, z maczetą. E, po buszu szalałem wczoraj. E, odcinek będzie zuploadowany na YouTube bodajże, e, jutro albo pojutrze. Komuś się podobało dzisiaj. E, no, proszę zostawić lajka. E, jak ktoś jest pierwszy raz, może zasubskrybować kanał. Mm, z tym, że takich odcinków, że gdzieś tam chodzę po mieście, będzie o, bardzo mało. E, jak zna-, jak, jak znacie mnie troszeczkę, mm, jednak wolę te takie klimaty bardziej, bardziej, mm, e, bardziej leśne, łąkowe, <laughs> bagnowe i tak dalej. Mm, ale prawdopodobnie raz na jakiś czas, raz, raz na pięćdziesiąt odcinków taki odcinek też się pojawi. Na razie.